Cześć wszystkim! Dziś zrobimy najbardziej nietypowy fast food na świecie. Zaczniemy od pizzy ze stekami. Potrzebujemy tego dużego steku ossobuco. Mieszankę pieprzu rozcieramy w moździerzu i posypujemy stek. Solimy. A ponieważ jest to stek do pizzy, użyjemy pasty pomidorowej i dodamy też czerwony sos pesto. Ma w sobie zarówno oliwy z oliwek, jak i różne zioła. Dłońmi wcieramy całość w mięso. Drugą stronę również obtaczamy w sosie. Więc zaczepiamy ten stek na łopatce do pizzy i kładziemy go na grillu. Grillujemy jedną stronę przez 7 minut, po czym przewracamy ją na drugą stronę. Czekamy kolejne 5 minut, aż pojawi się skórka, po czym zmniejszamy ogień na niski i zamykamy grilla. Aby stek doszedł do środka, po 30 minutach można sprawdzić. Przyklejamy termometr w najgrubszym miejscu. Osiągnięto 70 stopni, co oznacza, że jest gotowy. Pora zetrzeć na tarce ser mozzarella i rozsmarowujemy go na wierzchu steku. Teraz na górze sera układamy pepperoni. Gotowe. Zamykamy pokrywę. Po 2 minutach ser jest roztopiony. To wszystko. Pizza ze stekiem jest gotowa. Można ją zdjąć z grilla. No co, odcinamy kawałek. Cienkie miejsca są dobrze zrobione, ale te grubsze są ledwo różowe. Ale nie da się jej zaróżowić, bo to nie jest marmurkowa wołowina. Smakujemy. Jest bardzo smaczna, bardzo soczysty stek, ser i pepperoni bardzo dobrze się komponują. Następny w kolejności jest nietypowy burger. Najpierw ścieramy do niego dużo sera cheddar.
I wysyłamy na patelnię saute. Śmietankę dodajemy. Następnie podgrzewamy i wszystko łączy się w mega serowy sos. Teraz napełniamy nim strzykawkę. Nawlekamy igłę. I będzie nam potrzebne nieco później. W międzyczasie zabieramy się do pracy nad mięsem. Kroimy najpierw paski, potem na mniejsze kawałki. Gotowe. Aby kotlety były soczyste, weźmiemy słoninę z mięsem w środku i pokroimy ją w paski. A potem też na mniejsze kawałki. Musimy to wszystko połączyć i dodać kapary. Wszystko to zamieniamy na mięso mielone. Zrobione. Dodajemy pieprz, sól i mieszamy mięso mielone. Dzielimy je na dwie części i rozkładamy na kwadratach pergaminu. A na samym wierzchu formujemy kotlet. Zrobione. Czerwoną cebulę kroimy w krążki. Również w plasterki dużego pomidora. Przyda się też liść sałaty. Wychodzimy na zewnątrz, aby zgrillować kotlety. 3 minuty i przewracamy je na drugą stronę. Gotujemy na dużym ogniu. Bułkę do burgera kroimy na dwie części i grillujemy je również do takiej skórki. To wszystko, burgery też są gotowe. Wyjmujemy je. Czas na złożenie burgera. Pierwszy liść sałaty, pomidor, czerwona cebula. Dwa kotlety i górna bułka. Zapomnieliście już o serze w strzykawce, teraz czas na wstrzyknięcie go do burgera. Mega serowy burger jest gotowy. Pokrójmy go na plasterki. Rzeczywiście wychodzi mega tandetnie, więc go spróbujemy.
Smakuje absolutnie niesamowicie. I ostatni nietypowy fast food tego dnia do frytki z batatów. Bataty obieramy ze skórki i kroimy w grube plastry. Przy okazji skomentujcie mój nowy nóż. Teraz kroimy bataty na plasterki. Gotowe, wszystkie bataty są pokrojone. Teraz przygotowujemy frytkownicę i smażymy bataty na gorącym oleju. To zupełnie coś innego niż frytki, tak z okazji. Wystarczy 15 minut, aby bataty się zrumieniły. Przenosimy je na ręczniki papierowe. Na sos wlewamy do blendera oliwę, papryczkę chili, ścieramy skórkę z dwóch cytryn i dodajemy do smaku. A te same cytryny przekrawamy na pół i wyciskamy z nich sok. Lepiej robić to przez rękę, aby żadne pestki nie dostały się do sosu. Rozgniatamy nożem dwa ząbki czosnku i wrzucamy je również do blendera. Solimy i całość zamieniamy w sos cytrynowo-czosnkowy. Przelewamy do butelki z sosem. Gotowe. Pierwszym z na dzień będą krewetki tygrysie. Robimy nacięcie wzdłuż całego grzbietu i wyjmujemy przełyk. Więc musimy powtórzyć z każdą krewetką i wysyłamy ich do gotowania. Gotujemy przez dosłownie 5 minut, aby nie były gumowe, i wyjmujemy z wrzątku. Teraz, gdy skorupa nadała cały smak mięsu, należy ją usunąć ze wszystkich krewetek.
Gotowe. Drugi rodzaj farszu to kurczak. Filety kroimy w paski. Potem w mniejsze kawałki. A następnie solimy i mieszamy. Teraz mamy do bułki tartej i obtaczamy kawałek kurczaka w mące. Teraz roztrzepane jajko łatwo na niego wchodzi, a na samym końcu obtaczamy go w bułce tartej. Robimy pierwszy, robimy to z całą resztą. I smażymy we frytkownicy. 3 minuty i mini nuggetsy są gotowe. Wypełnienia są gotowe, połączmy je ze sobą, najpierw bataty. Potem ścieramy na drobnej tarce syr cheddar. Układamy nuggetsy z kurczaka, krewetki i polewamy je sosem. Pozwolę sobie na degustację. To najsmaczniejsza rzecz, jaką dziś zrobiliśmy. Osobiście dla mnie bataty smakują o wiele lepiej niż frytki. 200 tysięcy polubień i zrobimy więcej takich fast foodów. Pa, pa wszyscy!